Wszystkie barany na kanale Kate Witch Tarot z nową tygodniówką. Dzisiaj będę próbować czegoś nowego. Nie będzie dużo zmiany. Mam nadzieję, że w każdym razie na korzyść. Będzie dołożona czasówka i będzie od tej czasówki przesłanie tylko dla singli baranów, więc jeśli będziecie tym zainteresowani, to zapraszam i możecie sobie wtedy przeskoczyć od razu właśnie na tą drugą część jakby. Zacznę od tego, że dlatego, że będę tasować te karty później jeszcze dla singli, więc zanim przejdę dalej i już będę mówić o tym ogólnym przesłaniu dla Was wszystkich spod znaku barana, macie Królową Mieczy, więc tutaj jeśli by było tak, że będziecie mieli do czynienia w tym tygodniu z osobą, prawdopodobnie kobietą, taką, która jest powiedzmy osobą, która jest jakby trochę rządzi w waszym życiu, ok? Czy jesteście od niej może zależni w jakiś sposób, to uważajcie na to, co mówicie, dlatego że, znaczy nie szarżujcie może ze słowami w ten sposób, dlatego że jej trzeba okazać w jakiś sposób szacunku trochę, ale też pokazać, że jesteście jakby równi tą inteligencją razem z nią, więc ona to lubi, żeby właśnie też rozmawiać z tą równą sobie osobą, ale też nie przeginać w sensie tutaj jakby chcę, żebyście się tak nie rozpędzili, ok? To tak pokrótce tylko. I karta przesłania też dla wszystkich Was, dlatego że to później już tego nie będziecie słuchać. Macie nowy początek, wszyscy w tym tygodniu. To jest karta wyroczni i ona mówi o tym, że jeśli od pewnego czasu tutaj nad czymś pracowaliście i w tym tygodniu tutaj Wam się pokaże właśnie początek właśnie tego waszego działania, skupcie się na tym bardzo, tak jakby to było wasze, nie wiem, wasze dziecko, ok? Czyli o taką osobę małą, bezbronną trzeba działać, trzeba dbać i jakby działać w tym kierunku, żeby to się jakby rozrastało, ale nie pozwólcie zginąć temu pomysłowi, ok? Temu, do czego tutaj będziecie dążyli, bo to ma bardzo dobry potencjał tutaj ten nowy pomysł, więc tutaj dbajcie o to, jak tylko Wam się najlepiej uda, ok? Dlatego, że to jest wasze takie nowe baby, ok? Więc w tym sensie mam nadzieję, że to jest w miarę sensownie przekazane. I zaczynamy tą energię dla Was, barany, więc macie tak, Tydzień pod kątem działania. Ja tu widzę od razu z pierwszej karty rycerza buław takie działanie, zdobywanie. Tutaj jest nastawienie na nowe rzeczy, pójście w coś nowego, ale takie właśnie bez lęku, bez jakiegoś strachu. Tutaj macie nowe pomysły i ciągle do nich dążycie, ok? Więc tutaj będziecie bardzo pod kątem działania. A drugą kartę macie Króla Mieczy, więc tutaj jest decyzja podjęta. Prawdopodobnie coś Wam się tutaj wyjaśni na początku tygodnia i Wy podejmiecie decyzję, która jakby to wyrazicie zgodę na to, ok? To cokolwiek tutaj się Wam nie zadzieje, będzie Wasza zgoda i pójście właśnie w to, wręcz podpisanie właśnie czegoś, jakiejś zgody, wyrażenie słowne zgody i będziecie tutaj działać w tym temacie. Dlatego, że macie następną kartę, macie 8 buław, więc tutaj jest karta kreatywności, karta, kiedy jak coś już się zaczęło dziać, to tutaj będzie ciężko to powstrzymać, więc może właśnie te wasze pomysły, które tutaj wam się rodziły już od pewnego czasu, tutaj zaczną się one realizować, bo to jest karta wyzwania dla was, tu jest karta decyzji, a tu jest karta działania, więc tak jakby wam się wszystko w jedną melodię, że tak powiem, układa. Macie kolejną kartę, to jest karta kapłana, kiedy my widzimy osobę, która musi się trochę pouczyć lub też musi tutaj spędzić trochę czasu z jakąś osobą taką na zasadzie nauczyciela, powiedzmy, kogoś, kto nam potrafi przekazać niezbędną dla nas wiedzę tutaj na przyszłość, może właśnie w związku z tym nowym projektem, którego tutaj będziecie zasięgać w tym tygodniu, dlatego że tutaj potrzebne jest więcej Wam jakby skupienie się na tym, czym będziecie się zajmować, ok? Więc takie jakby poszerzenie wiedzy, ale też słuchanie osoby, która już znalazła się w podobnej sytuacji przed Wami i ona tutaj ma i wie, co mówi, ok? Ma dużo do powiedzenia, ale takiego nie jakiegoś bujania w obłokach, tylko takich konkretów samych, które warto słuchać. Jeśli nie, to w każdym razie miejcie oczy i uszy otwarte w tym tygodniu, dlatego że możecie się dowiedzieć czegoś ważnego, czego byście się nie doczytali w książce, czy też nie zobaczyli w telewizji, ale właśnie usłyszeli przypadkiem wręcz tutaj od jakiejś osoby, która może nawet niechcąco zupełnie wpłynąć na to wasze życie w tym tygodniu, ok? Więc tutaj macie to.
Następną kartę macie kartę postawienia na swoim zdaniu, więc tutaj tak wszystko, tak jak powiedziałam, układa się w jedną całość, więc może tutaj właśnie coś przyjdzie do Was, tu podejmiecie ta decyzja, a tutaj zaczniecie działać w tym kierunku. Tu postawicie na swoim zdaniu i wręcz będziecie przy tym upierać. Kartę Rydwanu macie następną, więc tutaj jest ruszenie do przodu. To jest karta, kiedy my odważnie ruszamy właśnie tylko i wyłącznie naprzód. Tutaj nie ma żadnego na boki, że tak powiem. Tutaj Was coś ciągnie, popycha wręcz do przodu w kierunku działania właśnie. Może tutaj będziecie gdzieś wyruszać dla części z Was przynajmniej będziecie wyruszać w kierunku jakiejś osoby, która na Was czeka w tym tygodniu. Tutaj jest osoba, która wręcz nie może się doczekać do tego. To jest po pierwsze, bo tu mamy cztery kielichy. Ktoś, kto jest jakby już umówiony z wami na spotkanie, a wy tutaj będziecie w tą stronę do tej osoby podążać lub odwróćcie to sobie oczywiście w drugą stronę, kiedy ktoś podąża w waszym kierunku, a wy nie możecie tutaj wręcz się tego doczekać. Ta karta mówi też o tym, że tu jest jakieś zawieszenie chwilowe, tutaj jest wspominanie, ale też jakieś takie rozżalenie z jakiegoś powodu, może przegapienia jakiejś szansy, ok? Tutaj może być tak, ale cały czas macie obok siebie osobę, która wam dobrze życzy, która wam tutaj jakby jest waszym, no może nie do końca aniołem stróżem, ale taką osobą, która ciągle tutaj stoi i pilnuje was i jest gotowa do tego, żeby wam tutaj, no nie wiem, nieba przechylić, powiedzmy, ok? Więc tutaj macie kogoś bardzo dla was ważnego, nawet jeśli tej osoby nie zauważacie w obecnym momencie, dlatego że macie takie właśnie tutaj jakiś smutek, przygnębienie z jakiegoś powodu, ale jeśli tylko już skończycie właśnie z tym smutkiem, to tutaj na pewno ta osoba jest w stanie wam coś dobrego podrzucić, doradzić, ok, w sensie coś wam tutaj przynieść, jakąś właśnie iskierkę nadziei, która was przebudzi z tego marazmu, powiedzmy, ok? Więc tutaj macie ruszenie do przodu, postawienie na swoim zdaniu, mimo tego, że wielu osobom tu się nie będzie to podobać, a wręcz niektórych to zasmuci z jakiegoś powodu, może właśnie nie spodziewają się takiego właśnie porzucenia przez was, więc to jest dla wszystkich, ogólnie dla wszystkich baranów. A teraz przechodzimy do tej części dla singli. Więc zapraszam wszystkie single i rozkładamy karty dla Was na ten tydzień. Zawsze mówię rozkładamy, ale ja rozkładam w sensie. Dobrze, mamy decyzję, ok? Tutaj będziecie stali przed czymś, nad czym będziecie musieli się porządnie zastanowić, zanim tutaj odpowiecie, dlatego że może być tak, że ktoś będzie na Was chciał tutaj wymusić Jakby inaczej. Jakby ktoś chciał tutaj wymusić od Was stanięcie po jednej z dwóch stron, ok? Więc może tutaj być takie trochę trudne właśnie, trudna decyzja i wręcz powstrzymywanie się od podjęcia tej decyzji, dlatego że wy tego nie chcecie za bardzo tutaj, chociaż właściwie w głowie macie i wiecie dobrze, co byście zrobili, ale tutaj nie chcecie jakby tego też pokazać, wolicie poczekać chwilę, aż ten los już niech sam tutaj zadziała. Trzy buławy, więc tutaj jest kreatywność, tu są jakieś plany takie naprawdę, kiedy jest duża szansa na to, że one się powiodą Wam w tym tygodniu, ok? Więc tutaj jeśli coś planowaliście, na coś liczycie, na powiększenie czegoś, co w tym momencie jeszcze może się nie rozwijało, tutaj macie dużą szansę na to, żeby to się właśnie zrealizowało, dlatego że jakby cały świat macie u swoich stóp i w tym momencie tutaj jest duża szansa na to, żeby się to rozwinęło. Karta odrodzenia, więc tutaj tak jakby to Wam tutaj mówi o tym, nawet te obie karty, to jest potwierdzenie tego, że Wy tutaj ruszycie do przodu, coś Wam się uda, tutaj jakby będziecie podążać z tym nowym pomysłem, z tą nową energią i takim zadowoleniem, że możecie właśnie zacząć coś nowego, że dostaliście szansę na to, że właśnie możecie coś zrobić według siebie samego, tak jak wy tego sobie chcecie. W tej karcie też są sądowe sprawy, rozwodowe, czy też jakieś takie powiedzmy w tym temacie rzeczy, kiedy my się tutaj od tego uwalniamy, od tych trzecich osób, od tego, co nam nie służyło do tej pory. Tu jest karta, kiedy my możemy zacząć na nowo pisać swoją książkę. Nie bierzcie za dużo w tym tygodniu na siebie i to w szczególności takich rzeczy, które Wam są zupełnie niepotrzebne do osiągnięcia czegokolwiek, czy to sukces, czy to miłość, czy jakieś inne rzeczy. To jest karta, kiedy będzie zrzucone na Was wiele rzeczy, wiele tematów i tutaj musicie się od tego bronić i nie bądźcie tacy dobrzy, nie bierzcie tego wszystkiego na siebie, bo z części tych rzeczy i tak nic nie wyniknie, a wy tutaj naprawdę będziecie musieli się nieźle starać, żebyście to dali radę ciągnąć w tym tygodniu. Teraz karta pięciu kielichów. Duże skupienie się na jakimś niepowodzeniu, ok? Na czymś, co Wydawało wam się, że będzie dobrze, a tutaj jednak się rozczarowaliście czymś, jakąś sprawą, jakimś miłością, relacją, wszystko jedno, czego to akurat u was dotyczyło, jakiegoś pomysłu, powiedzmy. Tutaj zbyt długo się nie skupiacie na tym, co się stało, dlatego że tutaj już tego się nie da naprawić. Trzeba tylko wstać i pójść dalej, ok? Dlatego, że tutaj macie bardzo pozytywna, ta karta jest sama w sobie nie najgorsza, jak na piątki, które przynoszą dużo czasami konfliktów. I ona się tutaj, widzicie, tak samo się wam nie wam, no ale generalnie dla baranów, tutaj w tej samej pozycji macie jakiś konflikt. Dwie piątki tutaj są, ok? Więc to jest dla wszystkich baranów, tutaj będzie jakieś zatrzymanie i bo tutaj piątka postawiliście na swoim zdaniu, o cała reszta baranów. A single tutaj będą jakby z tej decyzji nie za bardzo zadowolone, więc tutaj wpadniecie w jakąś taką zadumę, ok? Tutaj coś się nie spełni, nie sprawdzi. Wstawajcie, idźcie dalej, dlatego że nie warto. I macie 8 buław, 8 monet oczywiście, więc tutaj macie kartę, kiedy będziecie działać z taką pełną energią. Tutaj jest podążanie za czymś, ulepszeniem czegoś, ok? Ulepszeniem pomysłu, ulepszeniem jakiejś receptury i tutaj jest oczywiście receptury w przenośni, ale tutaj jest jakaś duża praca nad sobą samym równocześnie, aby właśnie jakby pokazać, że jesteście w stanie z niczego zrobić coś, ok? Ważne w tej karcie zawsze tych 8 monet jest to, żeby zwracać uwagę na wszystkie, nawet najmniejsze szczegóły, bo one będą tutaj Wam niezbędne do tego, żeby właśnie ta ósemka tak Wam się ładnie tutaj sprawdziła, czyli finanse Wam się tutaj rozwinęły, bo to jest właśnie praca nad takim tematem. I macie królową buław, więc tu jest sukces, tu jest osoba, która osiągnęła sukces, która osiągnie sukces, więc jeśli chodzi w szczególności o panie, to wy się tutaj pokazujecie jako osoba bardzo silna, która naprawdę wiele zdziałała i tutaj się nie zatrzymuje, ok? Ona idzie dalej po następne sukcesy, więc bardzo ładnie i tak mieliście tak właśnie te barany tutaj przed chwilą też cała reszta miała rycerza była, więc on tutaj też działa. Tu są dwie osoby bardzo powiązane ze sobą, więc może być tak, że i panowie oczywiście będziecie w rezultacie osiągniecie też ten sukces. Nie bójcie się też w momentach, kiedy jakiejś słabości, pokazać, że też jesteście, też macie uczucia, też jesteście słabi czasami i w sensie mocy oczywiście, ok?
Że może każdy ma jakiś gorszy dzień, ok? Tutaj nie starajcie się udowodnić wszystkim w koło, że jeśli ktoś coś zawali, to na pewno nie wy. Tutaj każdemu się może coś zdarzyć, więc tyle mam dla Was. Mam nadzieję, że tutaj spodoba Wam się to jakby eksperymentalne trochę czytanie na ten tydzień i myślę, że tak zostawimy to już. Zapraszam oczywiście, lajkujcie, komentujcie, dajcie znać, jak Wam się to podobało. Zapraszam za tydzień na następną tygodniówkę i oczywiście wszystkie miesięczne, roczne przesłania już są dodane na moim kanale. Dołączę je na końcu. Jeśli byście chcieli zasubskrybować, a jesteście nowymi osobami, wystarczy nacisnąć na moją podobiznę i to wtedy bardzo szybko jakby się subskrybuje. Z góry dziękuję, pozdrawiam Was kochani, dbajcie o siebie, bardzo proszę i do usłyszenia.